Entity 303, znany również jako Jednostka 303, to postać z creepypasty, która zyskała miano nowego Herobrine'a w społeczności graczy Minecrafta. Legenda głosi, że Entity 303 to były pracownik Mojang, zwolniony przez Notcha, twórcę Minecrafta. W akcie zemsty miał on rzekomo stworzyć zespół hakerów o nazwach takich jak 303mojang.com, 303 czy Entity.303, aby właśnie sabotować grę i jej społeczność. Pierwsze doniesienia o Entity 303 pojawiły się 10 grudnia 2013 roku. Gracze zgłaszali nietypowe zjawiska w swoich światach, takie jak pojawianie się odwróconych krzyży, losowo rozmieszczonego bruku czy tabliczek z hieroglifami. Domy graczy spontanicznie stawały w płomieniach, a eksplozje TNT niszczyły ich konstrukcje. Analiza logów serwera ujawniła obecność tajemniczego bytu o nazwie 303, który wykonywał różne akcje w grze, mimo że nie był widoczny na liście graczy. W miarę upływu czasu społeczność zaczęła spekulować na temat natury Entity 303. Niektórzy wierzyli, że jest to program stworzony przez samego Notcha, który wymknął się spod kontroli. Inni sugerowali, że to grupa hakerów, która dla zabawy wchodziła na różne serwery, zawsze używając charakterystycznej białej skórki z czerwonymi oczami. Pojawiły się również teorie, że Entity 303 jest w konflikcie z Herobrine'em lub wręcz przeciwnie, że współpracują ze sobą. W odpowiedzi na rosnące obawy graczy, Notch publicznie zaprzeczył istnieniu Entity 303, stwierdzając, że nie ma żadnych duchów w grze. Mimo to legenda nadal krążyła w społeczności, a niektórzy gracze twierdzili, że doświadczyli dziwnych zdarzeń w swoich światach, przypisywali działaniom Entity 303. Obecnie właśnie większość społeczności traktuje Entity 303 jako element folkloru związanego z Minecraftem, podobnie jak inne mityczne postacie, tak jak Herobrine. Brak dowodów na rzeczywiste istnienie takiej postaci w kodzie gry sugeruje, że jest to jedynie wymysł fanów, który z czasem przerodził się w popularną creepypastę. Skoro poznaliśmy już streszczoną historię o Entity 303, mamy czas, żeby go przywołać. Wystarczy nam taki ołtarz, głowa szkieletu i klucz. Przywołamy go i spróbujemy właśnie pokonać. Ja może zjem od razu koksa, bo tu będzie ciężko. Pierwszy hit, bang, dobra. Drugi hit, trzeci, Myślałem, że będzie w sumie trudniej, ale właśnie Entity chyba nie sprawia żadnych pozorów. Trzeci hit. Dobra, już zaraz będzie połowę HP, o kurde. Dobra, były ciężary. Dobra, sprzedajemy kolejne hity. Trzeba koksa zjeść. Teraz coś może z miecza. Dobra, już ma połowę HP. Będzie coraz łatwiej. Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Bo im mniej ma HP, tym chyba więcej damage'a bije. Te małe gówniaki mnie denerwują. Dobra, już jest końcóweczka, końcóweczka. O kurde, o kurde, o kurde. Było blisko, było blisko. 3 HP miałem. Strzela do nas. Dobra. Kurde, gdyby nie koksy, to bym umarł dosłownie. Pyk. Jeszcze kilka hitów i Entity umrze. Dobra. O, o. Dobra. Pokonaliśmy Entity 303. Nie wypadł mi żaden loot z Entity 303. A powinno. No nie, to jest jakiś żart. Dobra, mam nadzieję, że historia o Entity 303, jak i również próba pokonania go, która zakończyła się pozytywnie, spodobała się Wam. Więc dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się.